Nowy wariant koronawirusa z południowej Afryki w Izraelu. Unia Europejska reaguje. W Izraelu stwierdzono pierwszy przypadek nowego wariantu koronawirusa. Wariant pochodzi z południowej Afryki. Jest bardzo groźny i może być odporny na szczepionki, ostrzegają eksperci. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zapowiedziała, że K E zamierza zablokować loty z południowej Afryki. Izrael podał w czwartek, że jego obywatele są objęci zakazem podróżowania w region południowej Afryki ze względu na wykrycie tam nowego wariantu koronawirusa. Obcokrajowcy z tego regionu nie mogą przekroczyć granicy państwa. W piątek rano poinformowano o wykryciu pierwszego przypadku nowego wariantu koronawirusa w Izraelu. Zakażona jest nim osoba, która wróciła z Malawi. Podejrzewane są również dwie inne osoby. Poddano je testom, obecnie czekają na wyniki, podał The Jerusalem Post. Wszyscy podróżni byli zaszczepieni. Premier Izraela Naftali Bennett o jedenastej czasu lokalnego spotka się ze specjalistami z Ministerstwa Zdrowia, by omówić nowy wariant koronawirusa. W czwartek tamtejszy minister zdrowia podał, że kraj zakupił testy P C R, które są w stanie wykryć nowy wariant. Komisja Europejska zamierza zablokować loty z południowej Afryki, podała szefowa K E Ursula von der Leyen. Ograniczenie lotów do i z południowej Afryki wprowadzili Niemcy. Również Włochy zakazały wjazdu do kraju osobom, które w ciągu ostatnich dwóch tygodni odwiedziły R P A, Lesotho, Botswanę, Zimbabwe, Mozambik, Namibię i Eswatini. Na zamknięcie granic dla podróżnych z R P A i siedmiu innych krajów regionu, w tym Zambii, zdecydowały się także Czechy. Z kolei W H O, prawdopodobnie jeszcze w piątek, zorganizuje spotkanie w celu omówienia informacji o nowym wariancie. Koronawirus. Nowy wariant wykryto w Botswanii. O zidentyfikowaniu w Botswanii nowego wariantu koronawirusa pisał w czwartek australijski portal news kropka com kropka a u. Wirus zdołał przedostać się do R P A i Hongkongu. Naukowcy z Imperial College of London są poważnie zaniepokojeni z uwagi na mnogość jego kolców i potencjał do mutacji. Zwracają uwagę, że może być on odporny na szczepionki. Wariant B jeden kropka piętnaście dwadzieścia dziewięć, który prawdopodobnie zostanie nazwany szczepem N U, został wykryty jedenastego listopada w Botswanii. Trzy dni później potwierdzono jego obecność w organizmie pacjenta w R P A. Został także zidentyfikowany u trzydziestosześciolatka, który trzynastego listopada wrócił z Afryki Południowej do Hongkongu.
Ogromna liczba kolców wirusa sugeruje, że nowy szczep może stanowić poważny problem, stwierdził doktor Tom Peacock z Imperial College of London i dodał, że B jeden kropka piętnaście dwadzieścia dziewięć może omijać większość znanych przeciwciał monoklonalnych, co oznacza potencjał tego wirusa do wywoływania nowych epidemii na całym świecie, dzięki wymykaniu się mechanizmom obronnym organizmu. Nieznany dotąd wariant koronawirusa mógł ewoluować podczas przewlekłej infekcji osoby z obniżoną odpornością, prawdopodobnie u nieleczonego pacjenta z H I V AIDS. Budzi ogromny niepokój na świecie. Obecnie nie ma żadnych wykrytych przypadków tego wariantu w Wielkiej Brytanii. Ale budzi on ogromny niepokój na świecie, powiedział w piątek brytyjski minister zdrowia Sajid Javid. Podkreślił, że Wielka Brytania jako pierwszy kraj zidentyfikowała potencjalne zagrożenie związane z tym nowym wariantem i zaalarmowała zagranicznych partnerów. Javid ostrzegł, że nowy wariant może mieć znacznie większą zdolność do przenoszenia się niż Delta i istnieje możliwość, że może mieć inny wpływ na osoby, które się zakażą. Powiedział też, że nowy wariant może wpływać na skuteczność stosowanej od niedawna w walce z COVID dziewiętnaście terapii przeciwciałami. Javid wskazał, że ze względu na wysoki poziom zaszczepionych Wielka Brytania znajduje się stosunkowo dobrym położeniu, ale zaznaczył, że nowy wariant ma niezwykle dużą liczbę mutacji i wykazuje wiele cech wariantów alfa, beta i delta.